Film zaczyna się, gdy dwóch mężczyzn odwiedza biuro F B I w San Francisco późno w nocy. Wkrótce zatrzymuje ich strażnik i prosi o dokumenty tożsamości. Jeden z nich pokazuje swoją odznakę, ujawniając, że są to lokalni policjanci Frank Canner i Matthew James. Zostają więc wpuszczeni, ale nie wyglądają na to, aby byli tam w oficjalnej sprawie. Zamiast tego włamują się do pokoju zarezerwowanego tylko dla uprawnionego personelu. Matthew szybko podłącza swój osobisty laptop i zaczyna hakować system F B I. Szukają kogoś z określonym szpikiem kostnym z nieznanego powodu. Wtedy ich poszukiwania przerywa strażnik, który wydaje się być na regularnej zmianie. Frank podchodzi od tyłu i zakłada mu kajdanki bez powodu. Po kilku minutach przeszukiwań w końcu znajdują mężczyznę o imieniu Peter J M C Cape. Okazuje się, że jest przestępcą z zarzutami morderstwa, nieumyślnego spowodowania śmierci i napaści. Następnego dnia oficer Frank rozmawia o Peterze z kapitanem policji. Okazuje się, że przestępca obecnie przebywa w odosobnieniu za złamanie nogi współwięźniowi w więzieniu Pelican Bay. Mimo że nie ma formalnego wykształcenia powyżej dziewiątej klasy, jego I Q przekracza sto pięćdziesiąt. Co więcej, dwa razy uciekł i w tym czasie zabił dwóch policjantów. Za drugim razem podpalił ich żywcem i użył ich dokumentów, aby wprowadzić policję w błąd. Peter McCabe nie jest zwykłym zbiegiem. Jest niezwykle inteligentnym socjopatą, który uwielbia bawić się umysłami ludzi. Mimo wszystkich zagrożeń, kapitan zgadza się na spotkanie Franka z przestępcą w cztery oczy. Oficer wchodzi do pokoju przesłuchań, gdzie Peter jest przywiązany do krzesła. W tym momencie ujawnia się powód jego wizyty. Okazuje się, że ośmioletni syn Franka ma białaczkę. Chłopiec pilnie potrzebuje przeszczepu szpiku kostnego, inaczej umrze. Po sześciu miesiącach poszukiwań dawców w telewizji, Frank w końcu postanawia wziąć sprawy w swoje ręce. Włamał się do biura F B I i przeszukał wszystkie bazy danych. Jedyną osobą, która spełnia wymagania do przeszczepu, jest Peter. Mimo że dowiaduje się, że może uratować życie dziecka, przestępca nie ma zamiaru pomóc. Bawi się Frankiem i każe mu błagać, zanim powie, że się zastanowi. Zdesperowany ojciec próbuje wszystkich sztuczek, aby przekonać przestępcę. Nawet oświadcza, że jego syn jest jedyną szansą Petera na odkupienie. Jednak oczywiste jest, że przestępca taki jak on nie szuka odkupienia. Wszystko, czego chce, to zabawa i wolność. Frank opuszcza więzienie w rozpaczy i udaje się do szpitala, aby spotkać się z synem, Maxem. Tam otrzymuje więcej złych wiadomości, gdy lekarz ujawnia, że Max ma tylko kilka tygodni życia bez przeszczepu szpiku kostnego. Prosi Franka, aby przygotował się na najgorsze, ale ten odmawia słuchania. Okazuje się, że Max nie wie, że jego rak powrócił. Cieszy się nową książką o awiacji, którą podarował mu ojciec, i nie ma żadnych zmartwień na świecie. Jednak czując niepokój ojca, chłopiec domyśla się, że coś jest nie tak i pyta, czy umrze. Frank mówi mu o nawrocie nowotworu, ale kłamie, że znalazł dawcę gotowego do pomocy.
Chłopiec jest szczęśliwy, ale przesyła wzruszającą wiadomość do ojca. Nawet jeśli operacja nie powiedzie się, Max wie, że jego tata zrobił wszystko, co mógł, aby pomóc. Wtedy Frank otrzymuje telefon z więzienia. Peter w końcu zgodził się na przeszczep, ale chce spotkać się z Maxem, zanim to potwierdzi. Oficer jest nieco sceptyczny, ale obiecuje przyprowadzić chłopca następnego dnia. W następnej scenie Peter i Max spotykają się w pokoju przesłuchań. Przestępca prosi chłopca, aby nazywał go wujkiem P T M i rozmawia z nim przez chwilę. W rozmowie nie ma nic złośliwego, a Peter nawet obiecuje być dawcą chłopca. Ale gdy Max biegnie do ojca z podekscytowaniem, przestępca stawia szereg żądań. Chce wyjść z odosobnienia i mieć możliwość socjalizacji z innymi więźniami. Chce także odzyskać przywileje palenia i mieć możliwość korzystania z komputera w bibliotece więziennej. Dyrektor więzienia początkowo nie jest skłonny spełnić takich żądań. Ale po tym, jak Frank załatwia kilka spraw, ostatecznie się zgadza. Niedługo potem Peter dostaje papierosa, co skłania go do podpisania formularza zgody. Policjanci opuszczają go, a Peter zaczyna pierwszy krok w swoim mistrzowskim planie ucieczki. Związuje sznurówkę z kciukiem i wypycha go. W międzyczasie Max martwi się, że dostanie szpik kostny od przestępcy takiego jak Peter. Ale jego ojciec zapewnia go, że otrzymanie krwi od starszej osoby nie czyni cię starszym. Podobnie, grzechy Petera nie mają nic wspólnego z jego ciałem. W więzieniu psychotyczny przestępca kontynuuje przygotowania i zbliża się do tajnego dostawcy narkotyków. Mężczyzna nie chce prowadzić z nim interesów, ale Peter grozi mu, aby go zmusić. Chce ampułki czegoś, co nazywa się narkan, używanego do leczenia osób, które przedawkowały. Dostawca pyta, do czego chce użyć leku, na co Peter odpowiada, że wszyscy dowiedzą się w swoim czasie. Później, gdy dostawca pracuje nad zdobyciem leku, Peter udaje się do biblioteki. Używa komputera, aby zapoznać się z mapą szpitala, w którym ma odbyć się przeszczep. Sprytny przestępca chce dokładnie zaplanować trasę ucieczki ze szpitala. Kiedy strażnicy sprawdzają, co robi, udaje, że gra w szachy. Ponieważ jest w tym bardzo dobry, nikt nie zwraca na to uwagi. W międzyczasie policja przygotowuje szpital na przybycie Petera i zapewnia pełne bezpieczeństwo. Nad szpitalem będą krążyć helikoptery, a armia eskortuje go do i z powrotem ze szpitala. Noc przed wielkim dniem dostawca przekazuje Peterowi codzienną dawkę leków. Ale wręcza mu dwie filiżanki, z których jedna zawiera narkan, o który prosił. Gdy zostaje sam w swojej celi, Peter wiąże ampułkę do nitki, a drugi koniec do zębów. Peter połyka ampułkę, aby móc ją później wyjąć, gdy będzie jej potrzebował. Nadchodzi dzień przeszczepu i Peter zostaje przetransportowany do szpitala przez konwój z dużym zabezpieczeniem. Trafia na salę operacyjną w kajdankach, ale muszą one zostać zdjęte, gdy jest układany na łóżku. Strażnicy natychmiast ponownie wiążą jego ręce, nie zdając sobie sprawy z jego wybitego kciuka.
Gdy tylko lekarz go uspokaja, aby rozpocząć przeszczep, Peter wypija zawartość ampułki. To uniemożliwia mu utratę przytomności pomimo działania środków znieczulających, co wprawia lekarzy w osłupienie. Zanim zorientują się w jego planie, Peter już wysuwa ręce z kajdan dzięki wybitemu kciukowi. Używa rury gazowej w sali operacyjnej, aby zaatakować lekarzy i strażników, po czym ucieka. Frank, obserwujący zamieszanie z górnego piętra, biegnie na pomoc, a potem rusza za zbiegłym Peterem. Przestępca zjeżdża z sypem na pranie i przebiera się w lekarski fartuch, aby się zamaskować. Pomimo łańcuchów na nogach i rany postrzałowej, Peter pozostaje niewzruszony. Grozi laborantowi, zmuszając go do przecięcia łańcuchów za pomocą lasera. Następnie biegnie do izby przyjęć po zastrzyk morfiny, ale Frank łapie go na gorącym uczynku. W napiętej chwili Peter przykłada skalpel do gardła Samanthi, lekarza odpowiedzialnego za przeszczep, i żąda, aby Frank przerwał pościg. Detektyw odmawia i próbuje strzelić, ale Samantha ujawnia, że jeśli Peter umrze, szpik kostny stanie się bezużyteczny, a Max nigdy nie otrzyma przeszczepu. Kiedy Frank zastanawia się, co zrobić, pojawia się policjant Wilson, mierząc do Petera. W panice Frank oddaje swoją broń Peterowi, aby go obronić, co kończy jego karierę w policji, ale dla niego liczy się tylko życie syna. Wkrótce rozpoczyna się strzelanina, w której Peter zabija kolejnego policjanta i poważnie rani Wilsona, zanim ponownie ucieknie. Gdy kapitan przybywa z zespołem, gani Franka za narażanie życia ludzi dla ratowania syna. Frank zostaje aresztowany za swoje nieprzewidywalne zachowanie i ma zostać przetransportowany na posterunek. Jednak na zewnątrz szpitala wrzuca policjantów w tłum dziennikarzy i ucieka. Wewnątrz szpitala Max krwawi z nosa, a doktor Samantha opiekuje się nim. Oficer Matthew również jest przy nich, ale wkrótce zostaje zaatakowany przez Petera. Przestępca zmusza Samanthę do ujawnienia, gdzie w szpitalu przechowywane jest cyklopropan, i obiecuje Maxowi, że odda Samanthę, gdy tylko znajdzie to, czego szuka. Tymczasem Frank wraca do szpitala i biegnie do syna, aby sprawdzić, czy wszystko z nim w porządku. Pomaga też Matthew i dowiaduje się, że przestępca wspominał o propanie, co daje mu wskazówkę, dokąd Peter mógł się udać. Instruuje Matthew, aby zajął się Maxem, a sam rusza dalej. Peter zmusza Samanthę do włożenia dwóch butli z propanem do torby i pyta o drogę do pomieszczenia z instalacją elektryczną. Planuje wysadzić szpital, aby odwrócić uwagę i uciec. Jednak Samantha zaskakuje go, raniąc go, po czym ucieka. Spotyka Franka na korytarzu, a ten błaga ją, aby nie zdradzała policji miejsca pobytu Petera, ponieważ wtedy na pewno zostanie zabity. Samantha waha się, ale ostatecznie zgadza się i wraca, aby opiekować się Maxem. Niedługo potem Frank i Peter spotykają się przed pomieszczeniem z propanem, ale Peter ma przewagę, bo Frank nie może go zabić. Wysadza pomieszczenie i znowu ucieka. Eksplozja powoduje również wyłączenie całego systemu elektrycznego w szpitalu, w tym respiratorów i oświetlenia. Matthew przenosi Maxa do starego budynku szpitala, połączonego mostem.
Gdy Frank próbuje za nimi podążyć, zauważa, że Peter również zmierza do tego samego budynku. Kiedy przechodzi przez most, policjanci zaczynają strzelać do przestępcy, ale Frank ratuje jego życie, strzelając w światło, które używali do namierzenia go. Wkrótce po tym, jak zespół SWAT wchodzi do szpitala, Peter wie, że ma mało czasu, zanim zostanie złapany lub zabity. Aby zyskać przewagę, bierze lidera zespołu jako zakładnika, co umożliwia mu dostęp do centrum kontroli, gdzie zamyka wszystkie drzwi, blokując cały szpital. Tymczasem Samantha zostaje poinformowana, że Max pilnie potrzebuje pomocy lekarskiej i musi jak najszybciej znaleźć się w starym budynku. Frank, dowiedziawszy się o tym, działa natychmiast, ukrywając Samanthę i pomagając jej dotrzeć do innego budynku, co zyskuje mu uznanie nawet od Petera, który obserwuje wszystko na kamerach. Frank i Samantha docierają do Maxa, podczas gdy Peter realizuje kolejny etap swojego planu, sprowadzając zakładników na dach, by odwrócić uwagę kapitana i jego zespołu, którzy znajdują się na moście łączącym budynki. Peter podłożył butlę z propanem przy moście, by ich zabić, ale Frank rozpracowuje jego plan i ratuje kapitana oraz jego ludzi, wysa propan, zanim ci znajdą się na moście. W budynku pozostają już tylko Peter, Frank, Matthew, Max i Samantha. Frank i Samantha są zamknięci w jednym pomieszczeniu, a Peter na zewnątrz grozi Frankowi śmiercią, ale Max szybko otwiera drzwi, aby uratować ojca, co jednak kończy się tym, że chłopiec zostaje wzięty jako zakładnik. Peter używa Maxa jako karty przetargowej i zabiera go do kostnicy, która ma wyjście do tuneli podziemnych. To był pierwotny plan ucieczki Petera, który wcześniej zdobył mapę tuneli. Robi dziurę w ścianie i przeprasza Maxa, mówiąc, żeby mu pomógł, gdyby nie był w tak trudnej sytuacji, po czym ucieka tunelem. Frank dowiaduje się o planie Petera i zauważa go, jak ucieka niebieską ciężarówką. Kradnie radiowóz i używa identyfikatora policjanta, by uzyskać pomoc od centrum kontroli. Po kilku minutach jazdy widzi ciężarówkę Petera, która zbliża się do mostu, co daje mu pomysł. Kontaktuje się z operatorem mostu przez system interkomu w radiowozie. W międzyczasie kapitan dowiaduje się o ucieczce przestępcy w niebieskiej ciężarówce i wsiada do helikoptera z policyjnym snajperem. Zmierzają w stronę mostu, gdzie rozgrywa się akcja. Peter, zauważywszy, że jest śledzony, przyspiesza, ale operator mostu zamknął już wszystkie wyjścia. Po długim pościgu Frank w końcu zastawia pułapkę na Petera na moście. Peter wciąż ma broń, którą wcześniej ukradł policjantowi. Zanim jednak dojdzie do konfrontacji, na most nadlatuje helikopter kapitana ze snajperem. Peter korzysta z okazji, by stworzyć chaos i strzela do helikoptera. Snajper odpowiada ogniem, ale Frank rzuca się przed Petera i przyjmuje kulę na ramię, ratując mu życie. To daje przestępcy idealną szansę na ucieczkę, próbując skoczyć z mostu.
Frank, w desperacji, strzela mu w nogę, co powoduje, że Peter wpada do rzeki. Frank, resztkami sił, skacze do wody i ratuje Petera w ostatniej chwili. Po tej konfrontacji ranny Peter zostaje przetransportowany z powrotem do szpitala, gdzie, wiedząc, że może nie przeżyć, zgadza się na przeszczep. W szpitalu Samantha przeprowadza skomplikowaną operację, podczas której pobiera niezbędne komórki macierzyste z kręgosłupa Petera i przeszczepia je Maxowi. Na szczęście operacja kończy się sukcesem i chłopiec odzyskuje życie. Tymczasem Peter czeka trudna droga do wyzdrowienia. Zostaje umieszczony w szklanej celi w szpitalu, strzeżonej przez policjanta całą dobę. Pewnego dnia, po rutynowym badaniu, Peter wzywa policjanta. Wygląda na to, że przestępca ma trudności z mówieniem i gestykuluje, by policjant się zbliżył. Pyta, jak się miewa Max, na co policjant odpowiada, że chłopiec ma się dobrze. Ku zaskoczeniu, w trakcie rozmowy, Peter kradnie broń policjantowi. Film kończy się, gdy pyta go, jakim samochodem jeździ.